Do mieszkanki Lubina zadzwonił mężczyzna i podał się za policjanta, pytając, dlaczego nie przyszła na przesłuchanie.
Kiedy zdziwiona mieszkanka Lubina zapytała się, o co chodzi, poinformował ją, że jedna z pracownik banku, w którym kobieta trzyma pieniądze, jest podejrzana o kradzież pieniędzy swoich klientów. Na szczęście seniorka zorientowała się, że może to być próba oszustwa, rozłączyła się ze swoim rozmówcą i poinformowała policjantów.
Dwie następne kobiety usłyszały podobną historię, ale tym razem winnym miał się okazać ich listonosz.
Po chwili wyjaśnił, że listonosze z ich rejonu są zamieszani w kradzież pieniędzy klientów banku. Zostali zatrzymani, przy nich zostały ujawnione, zostało ujawnionych dwanaście dowodów osobistych. W tym przypadku również mieszkanki wykazały się ogromną czujnością, rozłączyły się ze swoim rozmówcą i powiadomiły o tym fakcie policję.
Policja apeluje o ostrożność i zgłaszanie wszystkich sytuacji budzących podejrzenia.